Siemanko Miedziowi, po 2 tygodniach przerwy powracamy do rozgrywek PKO BP Ekstraklasy. Dziś wielki mecz, bo na KGHM Zagłębie Arena przyjeżdża Legia Warszawa, a na trybunach zasiądzie około 13 tysięcy ludzi. Wyprzedaliście wszystkie bilety i to jest naprawdę niesamowite. A w związku z tym, że ten przodek za moimi plecami dzisiaj będzie mocno nabity, to dzisiejsze kulisy zaczynamy z przemarszu kibiców i właśnie tam się w tej chwili udajemy. Jeżeli jesteście gotowi, no to zaczynamy.
My mind run deep in my thoughts when I didn't have it. Sleeping on the floor, wishing it was a mattress. Now I'm in Hollywood with actors and actresses, where everybody bougie, latest trends and fashions. I'd rather keep it a buck, 100 if you ask me. I was trying to pay the bills just like last week. I was trying to seal a deal just like last week. Trying to run plays and run it up like the athletes. It's in my DNA to have hope and make a way. Good energy will hit that MJ fade away. Miss me with the hate and now, bruh, not today. Stayed in my lane, didn't complain, this was meant for me. Whatever come my way, this was meant for me. Trying to share my story, this is history.
Zagłębie Lubin! Wygraj to dla nas! Zagłębie, wygraj to dla nas!
Jeszcze rączki, wszyscy rączki w górę! Zagłębie Lubin!
Zagłębie Lubin! Zjednoczony, zjednoczony Zagłębie! Zjednoczony, zjednoczony Zagłębie! Nie mamy młody oraz gwiazda Lubina! Żyła krew miedziana płynie od najmłodszych lat! Wspierać cię będziemy i na dobre, i na złe! Nasze wielkie Zagłębie!
Now this not a mystery. Stop without a hating dog, man, this was meant for me. Whatever come my way, this was meant for me. Trying to share my story, this is history. Now this not a mystery. Stop without a hating dog, man, this was meant for me. I'ma let bygones be bygones. I'ma keep rapping till I turn into an icon. Back against the ropes, kept swinging like Tyson. Back in the booth, now I'm snapping as a python. Had to rise up to the horizon. Use my words to connect, no Verizon.
Put some respect on me. Plant the seeds daily, foundation, that's the recipe. If you walked in my shoes, then you knew this meant for me. Whatever come my way, this was meant for me. Trying to share my story, this is history. Now this not a mystery. Stop with all that hating, dog, man, this was meant for me. Whatever come my way, this was meant for me. Trying to share my story, this is history. Now this not a mystery. Stop with all that hating, dog, man, this was meant for me. I mean, look, at the end of the day, I'm here to be the voice for the people and break the generational curse. Stand for something and not just fall for anything. And never get it twisted when I'm in the booth, you already know I'ma speak my truth. I'ma share my pain, I'ma share my story. You can walk the way with me through the glory. God be the glory.
Wszyscy.
Dawaj, pany, dawaj.
Leo! Idziemy!
Dawaj, proszę.
This is the moment we waited for. Everything you want is right here. We gon' give them what they came for. We gon' take it up from last year. Shooting my shot, boy, I'm long range. Me and the team on the same thing. Stay down, never switched up. Only thing changed was the game. Look, I'm in the zone now. Nothing can change what we on now. When I pull up, know it's going down. Foot on the gas, ain't no slowing down.
Ode mnie jedna rzecz dzisiaj. Takimi meczami zdobywa się serca kibiców, pan. Uwierzcie mi, no dawno takiego czegoś tutaj nie było. Ale takie mecze też się wygrywa sercem. A naszym sercem jest drużyna. I to jest dzisiaj najważniejsze, pany. Wchodzimy na wyżyny za kapiorów dzisiaj.
Dawać! Za kapiory! Miedziowa! Dawaj, Romek, wszystko wie.
Dobra, misiowy? You are the last?
No.
Proszę bardzo, dziękuję.
Zapraszam, powodzenia! Dawaj Zagłębie! Legia, daj Legia!
Dawaj Mati, dawaj, dawaj, dawaj Mati! Dawaj dalej, dziewiat, dalej!
Jedziemy jak w pierwszej połowie, dawać pany. Za kapiory! Miedziowa!
Jest!
Tak jest! Brawo!
Jedno ważne pytanie! Kto wygrał mecz?
Zipek, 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 zipek. Dziewiat, nie jest ci trochę szkoda tego, że strzeliłeś bramkę?
Biedaczku, dawaj.
Troszkę jest, ale dobrze, że sędzia podyktował karnego, że jako zespół wygraliśmy i to jest najważniejsze.
No w sumie dobrze na tym wyszliśmy, bo karny zamieniony na bramkę, czerwona kartka.
Tak, Super, lepiej być nie mogło. Wiadomo, że bramka by cieszyła jeszcze bardziej, ale cieszę się i tak tym zwycięstwem.
Kurczę, dawno nie wygraliśmy z Legią, to chyba taki sukces smakuje, co?
Na pewno, na pewno. Myślę, że i dla nas, i dla kibiców to jest piękna sprawa, że w końcu po takiej pasie mogliśmy ją przerwać i z tą Legią gdzieś wygrać ten mecz w końcu.
No i przy prawie że pełnych trybunach, prawda?
No myślę, że niosło nas na pewno, na pewno.
Czyli
na pewno mnie, zdecydowanie.
Wiadomo, komu dedykujemy to zwycięstwo.
Zdecydowanie kibicom, zdecydowanie.
Zagłębie! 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 Dawaj, 3, 4, 3, 4! Kto wygrał mecz? Kto?
Tak jest! Ładnie, chodź, chodź. Wybronił nam tą sytuację. Brawo dla Władiego. Panowie, wielki szacunek za odwagę, za zaangażowanie, za trzymanie się planu. Może niekoniecznie, bo czasami tam były niedociągnięcia, ale graliśmy, wierzyliśmy w słabsze momenty, lepsze momenty. Zwycięzców się nie sądzi i brawo, i śpiewamy. Bawimy się, nie do końca, bo od nowa, bo szybko gdzieś gramy, jedziemy na trudny mecz w twoje rewiry i tak to wygląda. Dawać, idziemy, kto strzelcy bramek, zapodawać.
Samobój.
Samobuja!
Reggie, Reggie, Reggie!
Nie znali. Dawaj pionę.
Kto wygrał mecz? Zagłębie! Zagłębie! Zagłębie!
Kto wygrał mecz? Zagłębie! Kto? Zagłębie! Kto? Kto wygrał mecz? Zagłębie! Kto? Kto?
A kończy człowiek, który zachował czyste konto.
Wielkie, wielkie, wielkie! Zagłębie! Wielkie, wielkie, wielkie! Zagłębie! Wielkie, wielkie, wielkie! Zagłębie!